Miło jest was widzieć tak licznie zgromadzonych. A tak to już bywa, że na pożegnania zazwyczaj zjeżdża się dużo ludzi. I zastanawiam się, czy gdybyśmy mogli przenieść się tak, nie tylko tą grupą, ale wszystkie kościoły i wszyscy chrześcijanie, jakbyśmy mogli tak przenieść się wehikułem czasu, pofantazjujmy trochę, pod krzyż, na którym umierał Pan Jezus. Jakby to wyglądało? Otwórzmy sobie Ewangelię Jana, rozdział 19. Nie będziemy czytać całego, będziemy czytać tylko fragmenty. Najpierw 1 do 3. Wówczas Piłat kazał odprowadzić Jezusa i ubiczować, a żołnierze upletli koronę z cierni, włożyli mu na głowę i okryli go płaszczem z purpury. Następnie podchodzili do niego z drwinami. Witaj, królu Żydów, i policzkowali go. 16. Wtedy wydał im go na ukrzyżowanie. Wzięli więc Jezusa, a on, dźwigając własny krzyż, szedł na tak zwane miejsce czaszki, określane po hebrajsku Golgotą. Następnie mamy 28 do 30. Następnie Jezus, świadomy, że się już wszystko wykonało, powiedział: chcę pić. I tak wypełniły się słowa Pisma. Stało tam zaś naczynie pełne winnego octu. Owinęli zatem hizop gąbką nasączoną winnym octem i podali mu do ust. A gdy Jezus spróbował octu, powiedział: wykonało się. Po czym skłonił głowę i oddał ducha. Opisy męki Pana Jezusa w Ewangeliach są bardzo kronikarskie. Są mało obrazowe i w ogóle nie przedstawiają brutalności tego cierpienia, przez które Pan Jezus przechodził. Mam tu napisane na przykład, że został ubiczowany. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale taki rzymski bicz to były rzemienie, na których zamocowane były haczyki, które wbijały się w ciało i wyrywały jego fragmenty przy każdym uderzeniu. Te rzemienie były długie, często zawijały się wokół ciała.
Możemy sobie więc wyobrazić, jakie to było cierpienie. To nie był zwykły bat, taki jaki znamy ze wsi na przykład, tylko to był pejcz, który miał zadać jak największe cierpienie, jak największy ból. Krzyż, różne są spekulacje, ale ważył gdzieś pomiędzy 80 a 150 kg, w zależności od tego, jacy historycy się wypowiadają na ten temat. A nawet gdyby ważył 50, to wyobraźmy sobie, że po takim ubiczowaniu, po pobiciu, taki krzyż bierzemy na plecy i idziemy z nim na własną śmierć. No i sama śmierć na krzyżu. Sama śmierć na krzyżu po tym całym cierpieniu, po ubiczowaniu, po tym całym umęczeniu trwała godzinami. Ludzie, którzy na krzyżu umierali, dusili się, nie mogli oddychać. Było to ogromne cierpienie. I wyobraźmy sobie, że moglibyśmy właśnie przenieść się pod ten krzyż, na którym Pan Jezus umiera. Właśnie w takim stanie. No i jakbyśmy pod tym krzyżem stanęli, no to oczywiście byśmy dziękowali, byśmy przepraszali. Dziękowali za tą wielką ofiarę, którą Pan Jezus za nas poniósł. Pytanie tylko, czy podzielilibyśmy się z Panem Jezusem naszymi ale. Takimi ale, które często mówimy naszym pastorom, starszym. Takimi ale, które często słyszymy od braci i sióstr. I takimi ale, których nie wypowiadamy, ale które pokazujemy własnym postępowaniem. Czy na przykład stanęlibyśmy pod tym krzyżem i powiedzieli tak: Panie Jezu, jak umrzesz, zmartwychwstaniesz, zostanie wylany Duch Święty i powstanie Kościół, to ja w tym Kościele będę. Ale będę przychodził ostatni, pierwszy będę wychodził i będę sobie siedział i słuchał, może będzie fajnie. Będę w Kościele, ale bez przesady. 2,5 godziny w niedzielę to i tak jest długo, a jeszcze grupy w tygodniu. Będę w Kościele, ale fałszywi nauczyciele, przed którymi ostrzegałeś, są bardzo mili. Zorganizujemy razem konferencję, piknik, mają fajne uwielbienie i tanią salę do wynajęcia. Będę w twoim kościele, ale na pół gwizdka. Jak ktoś coś będzie chciał, żebym zrobił, to zrobię, ale nie za dobrze, żeby przypadkiem znowu mnie nie poprosił. Będę w twoim kościele, ale jak będzie trzeba posłuchać trudnej nauki, Na przykład usunąć kogoś ze zboru. To ja nie po to przychodzę do kościoła, żeby się stresować, tylko po to, żeby było fajnie. Więc pójdę gdzie indziej, tam gdzie będzie troszkę mniej stresu. Troszkę mniej będą wymagać i chcieć. Będę w twoim kościele, ale jak mi Kościół pokaże grzech w moim życiu, to się zamknę w sobie. Nikt mnie nie będzie się czepiał. I to jest tylko pastora interpretacja. Będę w kościele, ale jak przyjdą wilki w owczej skórze, to też, no przecież miłość przykrywa wszystko, to trzeba pogłaskać. Nic nie zrobią. Takie większe pieski to są wilki. Będę w kościele, ale nic kościołowi do mojej rodziny, do finansów mojej rodziny. Na pewno niech się Kościół nie wtrąca w to, jak wychowuje dzieci. I każdy ma swoją listę, ale i każdy dobrze w swoim sercu wie, jaki jest jego repertuar. To jakby to było pod tym krzyżem. Czy to doświadczenie, gdybyśmy wrócili tutaj z powrotem, by coś zmieniło? Chciałbym powiedzieć, że no tak, gdybyśmy naprawdę poszli pod ten krzyż, to byśmy zamienili to ale na takie pozytywne i. Będę w kościele, jestem w kościele i będę służył jak tylko potrafię, z całego serca. Jestem w kościele i będę zgodnie ze Słowem Bożym uległy starszym. Jestem w kościele i poddaję się pod zbór. Jestem w kościele i kieruję się Słowem Bożym nawet wtedy, kiedy jest ciężko. Jestem w kościele i nie szukam wymówek, tylko robię wszystko, żeby jak najbardziej z całego serca służyć Bogu przede wszystkim, ale też braciom i siostrom i całemu Kościołowi. Tylko że my pod tym krzyżem wszyscy byliśmy. Czy nie od tego zaczyna się nawrócenie? Od opamiętania, od uświadomienia sobie swojego grzechu, od uświadomienia sobie, kto i jaką ofiarę za te grzechy poniósł. Właśnie od tego się zaczyna. Każdy pod tym krzyżem był. Skąd więc biorą się te wszystkie ale? Na to musi sobie każdy sam odpowiedzieć.
Ktoś może powiedzieć, no ja jestem młody w wierze, ja jestem na początku drogi z Panem, ja jestem w wierze już trochę, ale tam pobłądziłem, pobłądziłam. No ale to nie znaczy, że Jezus za ciebie mniej umarł albo że było przyjemniej. Służ tak jak możesz. Dla ciebie służba w kościele też jest. Nie będziesz pastorem jutro. Ale są inne rzeczy, do których jesteś potrzebny, potrzebna. Jest tylko jedno ale, bo Pan Jezus też miał ale. Pan Jezus też miał ale. Niech mnie ominie ten kielich, lecz nie jak ja chcę, ale Ty. To było jedyne ale Pana Jezusa. I my też możemy mieć takie ale w życiu. Nie wszystko w moim życiu działa, jeszcze nie ze wszystkim sobie poradziłem. Jest w moim życiu jakiś grzech, ale służę Tobie, Panie, jak tylko potrafię. I służę Twojemu Kościołowi, jak tylko potrafię. Na koniec otwórzmy sobie list do Efezjan, rozdział 5. Przeczytam wersety 1 do 20 i na tym zakończymy. To są słowa, które apostoł Paweł napisał do kościoła w Efezie, ale napisał je też do kościoła w Anglii, do kościoła w Spalding. Napisał je tak naprawdę do każdego, kto rzeczywiście wierzy. Naśladujcie Boga jako ukochane dzieci, żyjcie też w miłości, podobnie jak Chrystus. On nas ukochał i dla naszego ratunku dobrowolnie złożył siebie Bogu na ofiarę niczym piękny zapach. Natomiast nierząd, różnego rodzaju nieczystość lub chciwość, niech nawet nie będą wspominane wśród was. To niegodne świętych. Tak samo jak nieprzyzwoitość, powtarzanie głupstw czy błaznowanie. Nam przystoi wdzięczność. Tego bowiem możecie być pewni, że żadna osoba rozwiązła, nieczysta, chciwa, to znaczy służąca innym sprawom zamiast Bogu, nie ma udziału w Królestwie Chrystusa i Boga. Niech was nikt nie zwodzi pustymi słowami. To właśnie z ich powodu gniew Boga spada na ludzi, którzy go odrzucają. Nie bądźcie zatem ich wspólnikami. Kiedyś wprawdzie byliście ciemnością, teraz jednak światłem w Panu. Poczynajcie więc sobie jako dzieci światła, a owoc światła wyraża się we wszelkiej dobroci, w sprawiedliwości i prawdzie. Jako tacy skupiajcie się na tym, co jest miłe Panu. Nie bądźcie uczestnikami bezowocnych czynów ciemności. Obnażajcie raczej ich bezwartościowość.
Bo o tym, co się wśród ludzi nieprawych potajemnie dzieje, wstyd nawet mówić. A wszystko to staje się jasne dzięki światłu. Światło ujawnia ukryte sprawy, dlatego czytamy: obudź się, który śpisz, powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Zwracajcie zatem uwagę na własne postępowanie. Nie zachowujcie się jak niemądrzy, żyjcie raczej jak ludzie mądrzy, którzy nie marnują najdrobniejszej chwili, szczególnie, że przyszło nam żyć w trudnych czasach. Dlatego koniec z brakiem rozsądku. Starajcie się pojąć, co jest wolą Pana. Nie upijajcie się też winem, bo przy tym łatwo o nieprzyzwoitość, ale dbajcie o to, aby duch mógł was stale napełniać. W związku z tym powtarzajcie sobie psalmy, sięgajcie do hymnów i natchnionych pieśni. Z całego serca grajcie i śpiewajcie Panu. Dziękujcie też zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.